Cześć, witam z tej strony Logopeda. Dzisiaj będzie taki krótki film na temat masterek, bo prosiło mi parę osób, żeby wytłumaczyć, które masterki będą dobre, które będą grane. Podejrzewam, że jeszcze będzie parę zmian, ale powiedzmy, że w dzisiejszym odcinku powiem wam, które masterki najbardziej mnie ciekawią i które najbardziej moim zdaniem działają po krótkich testach. Nie będziemy omawiać tych starych, bo powiem tylko o tych mocniejszych, czyli z pierwszego drzewka. Zacznijmy do tego, że do tego czwartego rzędu, z dobrych tych dwóch, te obie masterki były dobre. Ten Double Sword jest dobry, on był przeniesiony z tego tutaj. I Bounty Hunter też był dobry, bo za każdego unikalnego bohatera dostawaliśmy damage. A teraz wlazła nowa masterka Battle Trance, która moim zdaniem jest jeszcze lepsza dla asasynów szczególnie, ponieważ na początku jeśli oddamy jakiś atak, będziemy w kombacie, czyli raczej albo otrzymamy atak od przeciwnika, albo my zadamy damage, to na 5 sekund bijemy 5 więcej obrażeń więcej, czyli to jest świetne dla jakiegoś Lee Sina, który zaczyna z erki, QR-ki robi i tak dalej, combo całe dla jakichś kazików, no dla asasynów ogólnie, więc moim zdaniem to jest superowa sprawa. Chyba że wiem, że się sfidujemy, to niestety Bounty, znaczy niestety, no stety, bo Bounty Hunter będzie lepszy mimo wszystko, jeśli zabijemy wszystkich pięciu, wtedy mamy fajnie procentowo obrażenia zwiększone. Double Sword też jest fajny, ale nie wiem, mnie ten Battle Trance za bardzo, aż za bardzo mi się spodobał, że tak powiem, za bardzo mi się spodobał. Dobra, przechodzimy dalej. Tutaj drzewko drugie, doszło nam Grandfather's Gift. Kolejny fajny w sumie masterka. Po wyjściu z krzaku nasz kolejny basic albo abilitka zada 3% HP danego przeciwnika jego bazową ilość zdrowia, którą posiada w danej sytuacji. Jest jak to się ciężko tłumaczy po polsku, bo jestem taki upośledzony. Jest bardzo fajny, bo ma mały cooldown, więc to fajnie też można komuś zrobić do comba, jeśli chcemy kogoś znikować, czyli kolejna fajna perka dla asasynów, więc tak naprawdę nie tylko reworki asasynów, ale fajne masterki też dla nich podlazły. Ta masterka też moim zdaniem będzie dobra. Tylko niestety usunęli masterkę z trzeciego drzewka, o której chciałem pogadać, która moim zdaniem była bardzo silna i w sumie mogli ją usunąć, ale mogli ją też znerfić, czyli oczywiście 300 healtha na dżungli za zabijanie stworów dużych albo kanonów. I zamienili ją na Courage of the Colossus, która masterka też mi się podoba, bo daje nam fajnego shielda, kiedy inicjujemy do teamfightu i używamy hard CC, czyli wszelkie takie tam Rammusy, taunty, Jarvany, QE, no wszystko, Malphite'y i tak dalej. CC, hard CC to jest praktycznie wszystko poza chyba Snarem, nie, Charmy już jest chyba hard CC, Slowem, poza slowem i poza blindem, mi się tak wydaje, że to wszystko poza tym działa. Knockbacki, stuny, charmy i tak dalej, i tak dalej, taunty, to wszystko jest hard CC, więc to się do tego liczy i to shield jest naprawdę mocny, bo jeśli gramy jakimś klocem, a zazwyczaj jeśli gramy klocem, to zazwyczaj mamy też inicjację, patrz na przykład na jakiś Malphite i tak dalej, jakaś Sejuani, nie, jakiś Zac, to no, ten shield będzie naprawdę chory, a wiadomo, że jak zinicjujemy, to jesteśmy w środku przeciwników zazwyczaj, jeśli gramy czempionem wpierdolem, że tak powiem, czempionem, który się musi wbić, więc ten Colossus na pewno Pasywką, na którą będziemy patrzeć bardzo dużo, bo ten shield jest naprawdę spory, tak jak mówiłem, i no przydaje się, bo zazwyczaj AD carry, jeśli chodzi, stoi z tyłu, to i tak musi atakować tego tanka, bo jest na przodzie, a nie może przez niego przejść, bo wiadomo, że zbierze niepotrzebny damage i niepotrzebny CC i może przegrać teamfight, więc muszą go ludzie bić, skoro się ziomek wbije, a ten shield pomaga i nawet jest spory, jeśli mam być szczery. Tutaj doszły jeszcze jakieś inne masterki, ale to jest dla cipek jakichś, które pod swoim turetem stoją, zamiast pod turetem przeciwnika być, więc no, nie polecam takich masterek. Co do zmian, tutaj jeszcze Fresh Blood wszedł, tutaj kiedyś to się nazywało Double Sword, ona została przeniesiona tutaj do tego czwartego z rzędu. Też jest fajna, też moim zdaniem dla asasynów bardzo spoko, bo pierwszy basic na danego czempiona będzie zadawać 10 plus 1 damage'a, czyli powiedzmy na 28 damage'a na ostatnim. Z tego, co czytałem na Reddicie, nie wiem, czy to jest dokładnie potwierdzone info, bo Redditowi czasami nie można słuchać, to podobno to się do kryta liczy, ale raczej w to wątpię, bo to jest additional damage, więc no. Więc Reddit czasami może kłamać. Bo się tam ludzie dziwili, że tam jakieś tam Rengary mu zadawały jakieś tam kryty po 1500. No wiadomo, że Rengar to zadaje takie kryty, bo ma zawsze kryta z ulti, jak na kogoś skoczy. Więc no, się ludzie dziwią, ale raczej to nie liczy się do kryta. Ale fajne, zawsze jakiś bonus. I na linii jest bardzo zajebiste do poke'u. Jeśli gracie jakimś range championem, to co 6 sekund pamiętaj, żeby użyć tego basica, nie? Jak gracie na bocie albo na topie, to najlepiej użyć tego Greenfather's Gift, albo na dżungli, bo też często wychodzicie z krzaków, a to dosyć długo stoi, chyba około 5 sekund macie to, tak się wam rączki na żółto świecą, więc także też warto używać na bocie, na topie i na dżungli. Na midzie raczej nie, bo no, te krzaki są takie bardziej po bokach i nie dość, że to jest bardzo daje sygnał przeciwnikowi, że on wchodzi do tych krzaków, więc no, nie da się na pewno spokować. Ale na bocie jak najbardziej, bo tam krzaków używam cały czas i na topie w sumie też. No, więc się rozgadałem. I tutaj nie ma za bardzo jakiejś różnicy, jeśli jesteśmy melee i range, nie? Więc to też jest bardzo przyjemne dla range czempionów. I tutaj to samo Dangerous Game. No to sobie mam zawsze zagwozdkę, czy Dangerous Game, czy właśnie tego Greenfather's Gift, ale wszystko spoko na razie. I teraz właśnie będą junglerzy raczej, tak jak mówiłem, agresywni junglerzy będą najpewniej grali z Thunderlordem. Chyba że będą jacyś tacy junglerzy, którzy muszą mieć heala, na przykład Gravesa, to ja bym grał pod Warlorda teraz w tej sytuacji w dżungli. A jakichś innych takich ziomków, co szybko atakują, to pod Fervor, ale zazwyczaj będzie większy będzie gra tego Colossusa. Tak myślę, na topie raczej on nie jest dobry. Na topie, jeśli dalej będą klosy, to myślę, że ten Grasp będzie coraz lepszy, jeśli chodzi o linię samą. Ale jeśli chodzi o późniejsze teamfighty, to ten Colossus naprawdę może zrobić mocna masterka, mocna masterka. Więc co, takie krótkie wyjaśnienie moje zdaniem, nie będę tam robić jakichś testowych stron, bo to raczej wiadomo i też sami musicie wiedzieć, nie? Jeśli pikujecie, widzicie czempiony, jaki mają przeciwnicy na rankedzie, to musicie wiedzieć, czy wy będziecie w tej pozycji do wygrania tej gry, musicie wiedzieć, czy będą w ogóle jakieś kille, czy będzie szansa zabicia na linii, nie? Na przykład, czy macie szansę spokować przeciwnika i tak dalej, i tak dalej. Bo jeśli ktoś na przykład gra przeciwnik Kayle w enemy teamie, a wygracie jakimś short range AD carry, na przykład Lucian, to wiadomo, że będzie ciężko ją spokować, więc na przykład nie musicie brać, już wam powiem czego, Double Sworda, chociaż no, ja bym tak wziął czasami, ale no wiadomo, że ona będzie raczej was pokować, więc wy musicie uważać, nie? No. Więc takie dzisiaj moje krótkie podsumowanie, pamiętajcie o masterkach, bo mimo że dają mało, to coś dają i to jest mało i to zawsze ta jakaś mała liczba może zadecydować o zabójstwie lub śmierci waszej. Więc no, w tym odcinku to wszystko, zapraszam na kolejny. Jeśli macie jakieś pytania do masterek, piszcie w komentarzu, ja zawsze odpowiadam, pamiętajcie, yo!